Stało się, Grzegorz Braun dzisiaj zadeklarował, na kogo zagłosuje pierwszego czerwca, czyli w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Bardzo mi zależało, żeby ta informacja poszła właśnie na antenie sprawek kropka p l i tą informacją się dzielę. Za kilkadziesiąt godzin oddam głos na Nawrockiego. Pójdę do obwodowej komisji wyborczej, oddam głos ważny i postawię krzyżyk przy nazwisku Nawrocki.
Ja myślę, że wielu wyborcom Grzegorza Brauna spadł kamień z serca. Kiedy ja wczoraj widziałem na X-ie jakieś takie wstawki, które może były słuszne, ale chyba nie były w dobrym momencie wstawiane w wykonaniu pana Grzegorza Brauna, wielu ludzi zaczęło czuć to samo co do Mentzena, czyli takie nieokreślenie, dziwne jakieś zachowania. Ja byłem, ja byłem zasmucony tym faktem. Ja byłem zaskoczony tak negatywnie. Mówię, kurczę, nawet on, nawet on, Nawet on musi rozczarować, to już dosłownie nie ma nikogo. Nie ma nikogo normalnego, a tutaj z samego rana taka informacja. Ja myślę, że to jest też fajne dla pana Sławka Mentzena. A jeśli chodzi o Sławka Mentzena, to Grzegorz Braun odniósł się u pana Dawida Mysiora, co sądzi o zachowaniu i określił zachowanie Sławomira Mentzena. Posłuchajcie.
Nie chciałbym być kimś, kto siedzi okrakiem na płocie, kto przygląda się słupkom i podlicza lajki czy dyslajki na komunikatorach.
Panie Sławku, gdyby pan był odważnym człowiekiem, odważnym politykiem, miał przysłowiowe jaja, to zrobiłby pan podobnie. A nie, wczoraj nagrywa kolejny filmik, jaki to on jest obiektywny, jakieś tam dane, statystyki, jak on to uzyskał i tak dalej, i tak dalej. Przecież to jest po prostu niepoważne. To jest zwyczajnie niepoważne. I zobaczcie, no prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. No jest takie przysłowie, jest takie powiedzenie, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Jednak wielu z nas ma nosa. Ma nosa, potrafi czuć i potrafi wyczuwać e, normalność pozytywną. I to, moi drodzy, tylko potwierdza, że wybór był dobry w pierwszej turze. Tak jak mówiłem, pierwsza tura tak, a druga tura tak. I uczynię to. Po prostu to uczynię. Panie Mentzen, niech pan się uczy, niech pan się zwyczajnie zacznie uczyć odpowiedzialności. Nie takie umywanie rąk, a nie no, z tym nie pójdę, z tym nie pójdę. Nie, nie, nie. No i właśnie tym to się skończyło, że moi drodzy, słuchajcie teraz, bo teraz jest prawdziwa bomba, istna bomba, dosłownie rozsadzi zaraz, e, myślę, że najbardziej rozsadzi pana Sławomira. Bo patrzcie, tutaj jest sondaż, który pojawił się kilka dni temu. Ja od razu zadaję sobie pytanie, ale gdzie jest Konfederacja Korony Polskiej? Nie ma. Dzisiaj T V N publikuje z samego rana ten oto sondaż.
Ja się zastanawiam, gdzie jest Konfederacja Korony Polskiej. No przecież Grzegorz Braun zdobył ponad sześć procent głosów. Czyli to jest bardzo dużo, to jest milion, milion, chciałem powiedzieć miliard, milion trzysta tysięcy. No i kurde, tak się zastanawiam, no ale Konfederacja ma no tam teraz piętnaście, szesnaście, czasem siedemnaście, zależy jak leży, ale tak okolice piętnastu procent. I myślę sobie, czy to aby nie jest tak, że wśród tych ludzi to tak naprawdę duża część to są wyborcy Konfederacji Korony Polskiej. No i moi drodzy, stało się po raz pierwszy, po raz pierwszy w jakimkolwiek sondażu dziś po południu, nawet Gazeta Prawna, inne media o tym nie napiszą, bo się zwyczajnie boją, po raz pierwszy uwzględniono Konfederację Korony Polskiej i nie uwierzycie, nie uwierzycie. W tym sondażu Prawo i Sprawiedliwość na pierwszym miejscu dwadzieścia dziewięć przecinek sześć, Koalicja od Tuska dwadzieścia dziewięć przecinek dwa na drugim miejscu. Słuchajcie teraz. Konfederacja, czyli ta od Mentzena, dziewięć i pół procent, Lewica sześć przecinek trzy i uwaga, Konfederacja Korony Polskiej pięć przecinek dwa. Trzecia Droga cztery przecinek dwa. Razem cztery zero. Moi drodzy, okazuje się, że Konfederacja Korony Polskiej w pierwszym swoim takim uwzględnionym sondażu ma ponad pięć procent, czyli wchodzi do Sejmu, a Konfederacja od pana Mentzena ma dziewięć i pół procent. Zobaczcie, dziewięć i pół to jest zaledwie cztery procent. Prawdopodobieństwo, że będzie mijanka jest, jest, po prostu jest. I tak to się kończy. Teraz wielu od pana Mentzena przepłynie do Konfederacji Korony Polskiej. Inaczej nie mogło się to skończyć, bo tak się wszystko kończy. Jak się nie ma odwagi, jak się nie potrafi określić, to wam podbiorą, zwyczajnie wam podbiorą. I za chwilę będzie Konfederacja od pana Mentzena osiem, Konfederacja Korony Polskiej siedem, a później będzie osiem i osiem, a później będzie osiem do dziewięciu i tak to się skończy. Ale naprawdę poczułem dzisiaj rano ulgę, wielką ulgę. By mi było głupio też przed wami, bo kogoś tutaj zachęcam na coś, myślę, że jest ok, a później takie rozczarowanie jak wczoraj. No naprawdę byłem zniechęcony już, byłem rozczarowany postawą. Na to będzie jeszcze moment po wyborach, jakieś takie prywatne sprawy, ale tutaj zobaczcie, pokazał strażak, że no pożary gasić potrafi. Więc teraz trzeba być dobrej myśli, a to co powiedziałem, panie Sławku, panie Mentzen, mógłby pan naprawdę się umówić, spotkać z pana byłym kolegą partyjnym i zapytać o takie rady, jak to robić, żeby ludzie, wyborcy zawsze tego swojego lubili, żeby nigdy nie rozczarowywał, tak jak pan. No przecież, moi drodzy, teraz to już mu nikt nie wybaczy. To nie tak, że ja się jakoś znęcam, no ale popełnił paskudny błąd, paskudny błąd i tylko czekać, aż na przykład jeszcze pan Bosak powie, słuchaj ty, Ale ja się nie będę bawił w jakieś takie ceregiele, w jakieś układanki, układy, układziki. No przecież to jest właśnie układ. Jeśli ja jestem bierny, mam założone ręce, nic nie robię, to gdzieś tam zawsze kogoś popieram. A tutaj przypadek jest klarowny, jest jasny, jest inny niż w dwa tysiące dwudziestym roku. Później na analizy będzie czas. I wiecie co, ja się cieszę, że on ma dziewięć i pół, a ten drugi ma prawie pięć i pół. Bo to tylko pokazuje, że ludzie nie są głupi, że ludzi ciągnie do, do kogoś, kto ma kręgosłup moralny, do kogoś, kto nie zmienia się jak chorągiewka, do kogoś, kto ma odwagę. To jest odwaga, to jest człowiek odważny. Wyobraźcie sobie takiego Mentzena prezydenta, który nie jest odważny, który nie ma odwagi podejmować bardzo trudne decyzje. On nie ma odwagi. On po prostu nie ma odwagi. Napiszcie, co o tym sądzicie. Kamień z serca, naprawdę, kamień z serca mi dzisiaj spadł. To była taka ulga, poczułem ulgę, kiedy zobaczyłem ten wywiad. Gdzieś tam W P napisało, później te takie sondaże, mówię sobie, kurczę, znów, znów jakieś tam pominięcie, ale teraz po raz pierwszy, jak oni już po raz pierwszy uwzględnili to, no to już teraz pójdzie. Ja myślę, że to pójdzie, bo już teraz przecież nie będzie znów znikało. A to był sondaż Research Partner, no i też w tym sondażu Research Partner dzisiaj przewagę ma Nawrocki nad Trzaskowskim. A tutaj, moi drodzy, jeszcze nie ma przecież uwzględnionego tego poparcia Grzegorza Brauna, które on dzisiaj uczynił, więc to może jeszcze wzrosnąć, no bo to jest milion, milion trzysta tysięcy. Ja wiem, że może wszyscy nie pójdą, ale to jest ogromna liczba. To jest ogromna liczba, tam już wszyscy się zafiksowali, a tutaj jest jeszcze otwarte, to może być naprawdę dużo większa przewaga, nie? Więc teraz y, wszyscy na pokład tego statku, wsiadać, płyniemy, dopłyniemy do portu, wtedy będziemy się martwić, e, co później. Ważne, żeby do tego portu dotrzeć jako pierwsi, bo to będą takie regaty, takie zawody, wyścigi. Z jednego portu do drugiego. Wsiadamy na stateczek, płyniemy z myślą, że wygramy, że będziemy pierwsi. Ten, który będzie pierwszy, przez pięć lat będzie zarządzał tym miasteczkiem. No a później będziemy sobie tam decydować co i jak. Nie? Trzymajcie się bardzo cieplutko, napiszcie, co o tym sądzicie, czy też wam kamień z serca spadł po wczorajszym fikołku pana Grzegorza, gdzie tak sobie czytałem te komentarze i patrzę, no ludzie są, ludzie są rozczarowani, bo ludziom się przypomina to, co zrobił Mentzen, czyli no takie środki. Wszyscy poczuli się jak środki najpierw w zeszłą sobotę przy piwku, teraz tutaj przy zdjęciu z tego C PAC. Ja wiem, mi się też to nie podobało. Będzie czas na rozliczenie. Będzie czas na rozliczenie, będzie czas na dyskusję na ten temat. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie, piszcie komentarze i idziemy na wybory w niedzielę. Pa, pa.